Witam wszystkie barany. Dzisiaj czytanie na miesiąc październik. Znowu mnie słońce goni, a także postaram się jakoś tutaj <laughs> tak, żeby mi nie przeszkadzało. Słuchajcie, dziękuję Wam za lajki i subskrypcje. Pozdrawiam serdecznie osoby, które są ze mną od początku na kanale, jak i te, które na ten kanał cały czas dochodzą. Pamiętajcie, że Wasze lajki, Wasze subskrypcje, one są ważne, by zostawić ten ślad po sobie. Wtedy łatwiej jest mi wychwycić tą Waszą energetykę. No i też macie dużą, większą możliwość na to, że to wszystko, te karty, te rozkłady będą z Wami rezonować. Oczywiście nie ze wszystkimi, bo, bo nie ma takiej potrzeby, tak? U niektórych to życie jest spokojne, jest, jest poukładane, więc karty do Was po prostu nie będą mówiły, no po co? One mówią do osób, które tego potrzebują. Potrzebują zmian życiowych lub nadarzają się jakieś okazje do wykorzystania. Wtedy tutaj te rozkłady też są z Wami wtedy bardziej miarodajne. Jest też tak, że oprócz, pomimo tego, że karty Wam coś sygnalizują, no to niestety tak się nie stanie, no bo Wy stoicie w miejscu, nie podejmujecie decyzji, nie rezygnujecie z czegoś, uparcie w czymś tkwicie, no wtedy pomimo, że, że coś jest, coś może być, to się nie wydarza, dlatego że nie posprzątaliście tego swojego życia, tak? I też się tak może zdarzać. Powtórzę tutaj to, co wszystkim znakom pytacie, jak mam na imię. Ewa Maria Magdalena, wszystkie imiona są moje, także korzystajcie z którego chcecie na różnym portalu YouTube, różnie to jest wpisane. E, ale wszystkie są prawidłowe. Kochani, przystępując do tego, co się może u Was tutaj wydarzyć. E, ogólnie powiem tak, e, jakaś relacja się gdzieś tam szykuje, tylko uważajcie, czy yy, gdzieś jak jesteście w tych relacjach, czy one naprawdę są uczciwe względem Was, bo może się okazać, że się dowiecie, że nie wiem, wasz partner, wasza partnerka coś ukrywa, może ukrywa żonę jakiś facet, tak? Lub kobieta ukrywa męża i niekoniecznie nadaje się do związku, tylko do takiej luźnej relacji. Także tu karty zalecają Wam no, troszkę zdrowego rozsądku, przyjrzenia się. Nie wierzcie na słowo, bo, bo ludzie wszystko mówią, wszystko powiedzą, aby Was kupić. Tak to już jest. Jakieś sprawy mm, gdzieś finansowe mogą Wam wyjść, tak? Coś Was może zaskoczyć, ale nie widzę, aby to było negatywne, raczej pozytywne. Być może o coś walczycie, jakąś spłatę dostaniecie, coś takiego i tu jakiś pozytyw się szykuje względem tych, y, tych finansów. E, również urzędowe sprawy. Urzędowe, no to może właśnie jest ta y, jakaś tajemnica, coś z urzędem będziecie y, załatwiać, podpisywanie różnych y, umów, papierów. To jest taki czas na załatwienie sobie tego typu spraw. Jeśli, jeśli coś już tam załatwialiście wcześniej, no to w tym miesiącu po prostu to będzie już miało taki ostateczny skutek, czyli to załatwicie. Ogólnie miesiąc energetyczny, myślę, że pod względem finansowym nie powinno Wam braknąć pieniędzy.
A też nie powinno gdzieś być jakichś niefortunnych, problematycznych rzeczy. Jeśli tylko zwrócicie uwagę, podejdziecie do wszystkiego bardzo tak odpowiedzialnie, logicznie, bo te związki tak mi się nie podobają, ale to są związki, które się gdzieś potworzyły, może nie tyle związki, jakieś znajomości, jakieś relacje, może liczycie na to, że one się rozwiną, a tu ząg, bo się okazuje, że ktoś jest z wami po prostu nieuczciwy i chce was tylko wykorzystać. Single. Co do singli, no właśnie, no to jest podobna historia. Myślę, że, że to właśnie do Was mówi, że jak kogoś spotkacie, to niekoniecznie ten ktoś jest na stały związek, on jest na relację przejściową, po prostu na seks. I ta osoba coś ukrywa. Możecie się tu poczuć tacy przytłoczeni tą sytuacją. Oczywiście, że to się nie spodoba. No jak się może spodobać, jeśli ktoś Was oszukuje? E, uważajcie, aby nie popłynąć uczuciowo, bo tu się pokazuje, że Wy jakby w tych osobach te uczucia gdzieś tutaj złożycie, a tu się okaże, że no niekoniecznie, to jest tylko zabawa. To jest taki lej woda, opowiada, opowiada i no i wodę leje, a, a nie ma to um, żadnego pokrycia z rzeczywistością, także to nie będzie Wasz miesiąc na poznanie osoby do stałego związku. Do luźnej relacji, do zabawy, oczywiście tak, w zależności od tego, jak do tego, kochani, podejdziecie. Związki stałe. No w związkach stałych ym, powiem tak, z, może być tak, że wasi współmałżonkowie lub wy sami jesteście um, uzależnieni, tak, od, od różnych środków, czy też od alkoholu, czy też od agresji. I to jest taki przeplatany miesiąc, tak? Raz będzie dobrze, słoneczko wam zaświeci, będziecie się dogadywać, a za chwilę znowu wam coś wylezie. I to tak jakby się cały czas yy, przewijało, to może już trwać od jakiegoś czasu i trzeba się zastanowić, co z tym zrobić. Czy trwać w tym, czy próbować to ratować, bo ja widzę, że, że jakby różnymi sposobami próbujecie sobie tą sytuację uratować, ale to, to się nie zmieni. To się nie zmieni. Wy musicie podjąć decyzję, co z tym zrobić. Czy tkwicie w takiej dziwnej relacji, pomimo że was nie spełnia, pomimo że was nie daje wam szczęścia, czy po prostu zamykacie ten rozdział, idziecie sobie po swoje własne szczęście, a to jak nie chce się zmienić, to niech się nie zmienia, to niech sobie tak żyje, jak żyje. Pamiętajcie, macie wpływ tylko i wyłącznie na siebie, nie macie wpływu na osoby drugie, tak? Jeśli ktoś się nie chce zmienić, to się nie zmieni. Wy możecie zmienić swoje życie, to od was zależy, wy nie musicie w tym trwać. Także tak w tych związkach, tak no nie do końca. Praca i finanse. Powiem tak, no to już powiedziałam, finansowo może być bardzo fajny miesiąc, te finanse mogą przypływać do domu. Praca, praca gdzieś może być za granicą, możecie decydować się dostać pracę osoby, które szukają pracy lub ją zmieniają. Może to być praca za granicą lub poza miejscem waszego zamieszkania.
I tu całkiem sympatyczne pieniądze. Ogólnie osoby, które gdzieś tam pracują, uważam, że sytuacja w pracy nie będzie najgorsza. Fajna komunikacja, fajny czas, pieniędzy będziecie z zarobków e, gdzieś zadowoleni. E, możecie co niektórzy jeszcze jakieś urlopy łapać, bo widzę to takie przestoje w pracy, także coś jeszcze możecie e, tutaj właśnie sobie, nie wiem, wyjechać gdzieś, odpocząć gdzieś, coś takiego. No co ja ucieknę od tego słońca, to ono mnie dzisiaj goni. E, Karty rady. Karty rady mówią, abyś e, nie trzymała, nie trzymał się kurczowo tego, co masz. To jest bez sensu, to jest walka z wiatrakami. Tutaj nie będzie żadnych pozytywów. Być może to jest właśnie do tych związków i właściwie związków dla singli i związków partnerskich. Jest tak, jakbyście się czegoś trzymali, co wam nie służy. Jeśli coś ma być i ma się ułożyć, to to się układa po prostu, tak? To przy tej pracy, którą, przy tym nakładzie pracy, którą, które nam dajecie w ten związek, to wszystko zaczyna ładnie iść do góry. Jeśli tego nie ma, jeśli ktoś was osacza, jeśli ktoś jest dla was takim, taką osobą, która właściwie jest socjopatyczna, tak, jest rzepem, dajcie sobie spokój, to, to, to nie jest wasze. Wy się nie musicie męczyć, wy się nie musicie, wy możecie sobie dać szansę na nowe, lepsze życie, tylko trzeba odwagi, trzeba puścić się tego, a nie trzymać kurczowo czegoś, co, co powinniście zakończyć, bo trzymając się, robicie sobie taką krzywdę, że będziecie mieć coraz większe problemy. To życie wcale nie będzie się na plus e, rozwiązywało, tylko na minus. Będą poszczególne partie życiowe wyglądały coraz gorzej. I będzie problem z pracą, będzie problem w domu, będzie problem po prostu na każdej płaszczyźnie. Także nie trzym się kurczowo tego, co się nie sprawdziło. Puść to i wtedy będzie ok. E, przyciąganie, kartki anio- karty anioły po prostu, oczywiście, przyciąganie. E, przyciągasz romantyczną miłość poprzez pełne e, radowanie się obecną chwilą. Zobaczcie, to jest taka karta i o czym, o czym ona mówi? Może y, tu, co powiedziałam dla tych singli, chcecie przyciągnąć miłość, to nie przyciągajcie na siłę. Radujcie się tym, korzystajcie z tego, co się pojawia na chwilę. Nie próbujcie z czegoś, czego nie idzie zrobić związku, ten związek sklecić na siłę. To jest bez sensu. Związek, jak będziecie zadowoleni, muszę tak kukać, bo <laughs> przez to słońce, jak będziecie się potrafili cieszyć tym, co macie, tym, co wam daje życie, to przyjdzie do was ta ta wypragniona miłość. Jeśli nie, jeśli wszystko będziecie próbować robić na siłę, no niestety tak się nie stanie. To jest tak samo jak do tych związków nieszczęsnych, które takie są no niepoukładane, no nie dają Wam miłości, nie dają Wam spełnienia, poczucia bezpieczeństwa. Nie czyńcie tego na siłę. Wy się możecie cieszyć życiem, tylko trzeba tej odwagi, trzeba tego, kochani, chcieć. Ja Wam serdecznie dziękuję i do usłyszenia.